Witam Państwa bardzo serdecznie. Jak Państwo możecie zauważyć, jest za mną samochód, jesteśmy jeszcze u mnie w domu. Samochód jest już gotowy, rynienki są nałożone. Jedziemy po prostu do gołąbków. Będziemy je łapać w klateczki, później nałożymy je na samochód. Standardowo przyjedziemy tutaj z gołąbkami do domu. Na całą noc tutaj spędzą pod domem, bo tutaj mam je po prostu pod ochroną. Będzie pies latał po prostu, żeby tam nic ich tam nie dopadło, nie dorwało, nic się do nich nie dobrało. Jak przyjedziemy, no to je tutaj nakarmimy, napoimy. To będzie takie przyuczenie, przyzwyczajenie do kabiny. Gołąbki zostaną jutro wypuszczone, no co prawda to jest pod gołębnikiem, jakieś 300 metrów może od gołębnika, żeby się po prostu przyzwyczaiły, nauczyły, ten taki pierwszy stres, żeby z nich odszedł. A jeśli pogoda pozwoli, no to już w kolejny poniedziałek zrobimy trening z około tam 3 km, a w środę może 7, 7, 10, coś takiego. Zobaczymy po prostu, jak będzie z pogodą i jak też gołąbki zniosą ten trening, bo może być różnie, może ich po prostu złapać choćby nawet zwykłe adeno. No ale tak jak jeszcze raz tutaj zaznaczę, żebyście Państwo wiedzieli, nie snuli później jakichś tam różnych domysłów. Gołąbki po każdym koszowaniu, jak zakończy się koszowanie, czy to na lot treningowy, czy na lot konkursowy, będę przyjeżdżał z nimi tutaj do domu. Tak jak będzie to już lot konkursowy, no to do domu, zostaną tutaj napojone. Ja też osobiście się, wiadomo, wykąpię, poprzebieram po koszowaniu i będę z nimi jechał na miejsce docelowe wypuszczenia. Jeśli będą jakieś takie krótkie treningi, no to wiadomo, będę wyjeżdżał rano, ale jeśli już to będzie lot, no to będę wyjeżdżał wieczorem, tak żeby już tam noc z nimi całą przestać, żeby się gołąbki na spokojnie uspokoiły. Tutaj już mamy cały zestaw kamer przygotowany, już jest wszystko, tylko po prostu kwestia zamontować je na samochód, więc myślę, że już tam po prostu od któregoś treningu odpalimy. To będziecie Państwo mogli obserwować, jak przebiega transport, jak to wszystko wygląda. No i co, no jedziemy teraz łapać gołąbki. Jak już będą połapane, no to Państwu je zaprezentuję, a później pokażę, jak tam sobie właśnie zajadają, jak piją. Wiadomo, pewnie jeszcze nie będą umiały, ale jakaś nauka musi być, trzeba od czegoś zacząć. Już tam spędziły dwie noce w koszach w gołębniku, więc już taki ten główny stres, myślę, mają za sobą. No ale kabina to kabina. I jeszcze chciałem wyjaśnić odnośnie tego pierwszego odbijania, odnośnie tej pierwszej listy, którą Państwo widzieliście. Nie był to żaden trening ani nic, bo tak niektóre osoby myślały, że to był trening. Gołąbki po prostu zostały podzielone tam, to było w przedziałach na 2 dni.
Jeden przedział został wypuszczony po prostu, był włączony zegar, gołąbki sobie przeszły przez antenę i później kolejnego dnia tam był ten drugi przedział, tak wypuszczony. Teraz gołąbki już są połączone, także wszystkie gołąbki mają przysłowiowy jeden pojnik, jedno korytko, jeden karmnik, czyli jedzą i piją to samo. Także tamta lista, którą Państwo mogliście zobaczyć, to była zwykła inwentaryzacja i tą listę też potraktujemy jako zwykłą inwentaryzację, nie trening, było 300 metrów, no to jest żaden trening, po prostu to jest jakieś zwykłe przyuczenie do kabiny, a tak jak mówiłem, treningi myślę zaczniemy od poniedziałku, jeśli... Witam ponownie, mamy godzinę 20, parę minut po może gołąbki właśnie przyjechałem z nimi do domu, tak jak mówiłem, dałem im jeść i pić. Możecie Państwo zobaczyć, nie wiem, czy to będzie słychać, ale chyba słychać, jaki robią ruch za jedzonkiem. No i widać zresztą, jak się zachowują po prostu ptaki. No, także teraz już dostały jeść, dostały pić. Parę już główkę zamoczyło, więc myślę, że się szybko powinny nauczyć. Więc do zobaczenia jutro. Pozdrawiam, dobrolot. Witam Państwa ponownie kolejnego dnia. Już tutaj czekamy na miejscu. Gołąbki mają nalaną wodę. Sobie tutaj piją, a tam możecie Państwo zobaczyć w oddali gołębniczek. Więc tylko taki kawałeczek sobie przelecą. Żeby po prostu się przyzwyczaić do tej kabiny. Tak jak mówiłem, spędziłem noc w kabinie. Widzicie Państwo troszkę pochmurne niebo, bo w nocy była naprawdę niemała ulewa. Wręcz spora burza. Widzicie, jak tutaj wygląda cały horyzont, cała okolica. No i tam jest gołębniczek, tam będą zmierzać gołąbki. Będziemy je wypuszczać stopniowo, po klateczkach, po jakieś dwie klateczki. Jak sobie usiądą, wypuścimy kolejne dwie i tak aż do końca. Tylko musimy się troszkę śpieszyć, bo coś tam prognozują, że może znowu popadać. Także zaraz Państwu pokażę, jak gołąbki będą sobie startować.
Sobie troszeczkę pewnie zrobią jakieś kółeczko i wtedy dopiero zdecydują się usiąść. Ale wy Państwo możecie już sobie śledzić na stronie przylot. Wystarczy, że jak jesteście na stronie głównej, na mojej stronie głównej, na górze jest taki banerek Benzing, wystarczy w niego kliknąć i tam macie wszystkie loty. Treningowe czy później konkursowe. No, także takie pierwsze przyuczenie do kabiny było. Myślę, że nie zniosło jakoś tego bardzo stresująco i będzie można na spokojnie zacząć loty już w przyszłym tygodniu. Także pozdrawiam serdecznie. Dobry lot.